Przed nagraniem muszę jeszcze wspomnieć o takiej ważnej rzeczy. Będą tu spoilery do wszystkich trzech tomów, więc jeżeli ktoś spoilerów nie chce, to proszę się stąd oddelegować, bo będą ostre spoilery. Oraz moja ostra krytyka tej książki. No ogólnie ten film miał powstać już bardzo, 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 bardzo dawno temu. Jednak wiecie, jak to jest. Tu trzeba coś posprzątać, tam trzeba coś ugotować, tam trzeba jakąś prackę machnąć, tam trzeba opłacić fakturę. I się jakoś tak przełożyło, że ostatecznie zapomniałam nagrać moją, no, nie wiem, czy to jest recenzja, bo to jest sfrustrowany czytelnik. Moją opinię na temat trylogii dworów Sary J. Maas. Jak możecie sądzić po moim jakże radosnym głosie, to nie będzie zachwyt, piski i hola wszystko, co najświętsze, najwspanialsza rzecz, jaką w życiu przeczytałam. No niestety nie. Ale może zaczniemy od początku, czyli kiedy, gdzie i jak pierwszy raz Shiro spotkała się z dworami. A mianowicie o dworach dowiedziałam się bodajże 3 lata temu, z tego co dobrze pamiętam. Oglądając sobie recenzje różnych książek na polskim BookTubie. Bodajże pierwszą taką recenzją była recenzja czytacza. Potem obejrzałam sobie recenzję bestsellerek i takie stwierdziłam, może to jest warte przeczytania? Może mnie nie zanudzi? I jak było, tak postanowiłam i kupiłam mój pierwszy tom, czyli Dwór Cierni i Róż. I jaka była moja opinia wówczas? To był bodajże początek roku 2020, czyli to był rok 2019 jeszcze. Byłam jakże zachwycona Dworem Cierni i Róż. Można powiedzieć, że to była pierwsza książka, którą przeczytałam w krócej niż tydzień. Bardzo się wciągnęłam, bardzo chciałam ją dokończyć i bardzo chciałam wiedzieć, o co chodzi z Rhysandem. I w sumie dlatego to czytałam.
Mój najgorszy minus był taki, że Feyre była mameją. Taką mameją, że aż nie chciało mi się tego czytać, ale stwierdziłam, dla memów warto. No i skończyłam Dwór Cierni i Róż, będąc w miarę satysfakcjonowana. Tak byłam zainteresowana ciągiem dalszym, że kupiłam od razu drugi tom. I to chyba właśnie zaczął się mój największy rollercoaster. Dwór Mgieł i Furii. To chyba była jedna z najdłużej czytanych książek przeze mnie. Bo ponieważ ja tą książkę czytałam prawie 2 lata. Skończyłam ją bodajże w lutym tego roku. I tak się namęczyłam, tak się sfrustrowałam, tak się wręcz wkurzyłam, że czytając ostatni rozdział, rzuciłam tym tomem o ścianę. Mianowicie chodziło o to, że czytając pierwszą część była fajna akcja, jakaś tam dynamika była zachowana. Drugi tom był tak rozwleczony. Tyle tych przemyśleń Feyry. Tyle jej psychologicznego bełkotu, że po prostu stwierdziłam, babo, weź ogarnij dupsko. Weź się ogarnij, bo rozumiem trauma, przeżycie traumy, nowe ciało, nowe moce i tak dalej. No ale na wszystko co dobre, ileż można. Praktycznie jak zaczęłam czytać, to zaczęłam po pierwsze moje podejście, to przeczytałam połowę pierwszej części i potem rzuciłam to, mówiąc sobie: Fejro, Fejro, przestań być taką głupią protagonistką. Ech. Na szczęście potem wzięłam się w garść. Po 1,5 roku wzięłam się w garść. Otworzyłam kolejny rozdział, jaki na mnie czekał. I pojawił się tak: Cassian, Azriel i Mor. I w tym momencie zaczęła się dobra część tej książki. Czyli relacja Rhysand, Feyre, Cassian, Mor i ta trzecia Amrena? Ona miała na imię? Tak, chyba Amrena. I ta relacja między tymi postaciami była wręcz boska. To było coś naprawdę dobrego. Zero takiego romansowania, tylko czyste yo bro. I to mi bardzo pasowało. To był dobry humor, to była dobra akcja, to było dobre planowanie.
I też dobra terapia dla Feyre, bo zamiast mieć ozorem jakiejś źle i niedobrze, zaczęła w końcu rozumieć Rhysanda, zaczęła bardziej go szanować, zaczęła szanować jego dwór snów. I problem zaczął się wtedy, kiedy pomiędzy Feyrą a Rhysandem zaczęło się rodzić uczucie. Jakie to było na siłę, to ja już nie wspomnę, bo jak dla mnie ta relacja mogłaby funkcjonować nawet bez związku. Oni mogliby być po prostu zarąbistymi bro i by było fajnie. No ale nie. Musimy mieć romans, bo bez romansu to tak nie można, bo tak nie wypada. Więc nasz kochany Rhysand i nasza znienawidzona Feyre ostatecznie okazują się być sobie przeznaczeni. I ja mam takie wytyfy. Ech, why? Czemu? Czemu? Ech. I miałam takie, w pewnym momencie miałam takie, o, Feyre może się ogarnie, może powie, no okej, nie kocham cię, ale możemy być bro, możemy być ziomeczkami. No ale nie. Do domku na górce przyszedł Rhysand, walnął patetyczną przemowę na 15 stron. Tylko i wyłącznie po to, żeby przez kolejne 15 stron ała, bohaterowie dogłębnie się poznali. I to był moment, gdzie byłam tak załamana, takie miałam: dlaczego? Dlaczego? No ale nic. Po moim wstępnym szoku, niedowierzaniu i można powiedzieć, że nawet obrzydzeniu, czytałam dalej. Czytałam dalej i czytałam dalej. No niestety, mój kochany Rhysand, istota o wprost nieziemskim poczuciu humoru, stała się pantoflem. I to pantoflem Feyry. I jak stała się pantoflem Feyry, to wszystko poszło się walić. To teraz może przejdziemy do tomu trzeciego. Tomu trzeciego nie przeczytałam. Tom trzeci kupiłam audiobook, bo stwierdziłam, że ja chyba przeczytać tego rady nie dam. To kupiłam audiobook, przesłuchałam sobie audiobook. Ogólnie z 2 miesiące go słuchałam. I były momenty, gdzie po prostu przysypiałam nawet. I jak to wyglądało?
No początek, fajna intryga. Feyre miała dla mnie zbyt szybki, gwałtowny skok postaci. Ja rozumiem, ona się na tego Tamlina wkurzyła. Ona nie ufa Lucienowi. Ona jest tak wkurzona na dwór wiosny, że mogłaby go rozwalić tu i teraz. No ale proszę, nie mówcie mi, że nagle z dobrej dziewczynki Feyre zrobiła się intrygantką wszelkich wieków. I patrząc na to, że w drugim tomie dopiero ona odkrywała te moce, a w trzecim tomie już praktycznie była mistrzem w ich używaniu. Jak dla mnie Feyre miała zbyt krótki okres czasu opanowania tych mocy. I dalej nie wierzę w to, że Tamlin łyknął bajeczkę. Wiecie, ja wiedziałam, że on rozumem nie grzeszy. Ja rozumiałam, że to może być taka postać, no taka bardziej komiczna, bardziej taka nieogarnięta. No ale na wszystko co dobre. Tamlin okazał się być nie dość, że mędą, to jeszcze pizdą. I tak mnie wkurzył, że już chciałam na początku wywalić audiobook i go już nie słuchać. No na szczęście fajne zwroty akcji były. Ogólnie Jurian spoko ziomek, choć wolałabym nieco inaczej widzieć rozwinięcie jego wątku. Jak dla mnie było trochę za mało Juriana i jego podejścia psychologicznego, ale ogólnie mam wrażenie, że to jest wina pisania pierwszoosobowego, że kiedy piszesz w pierwszej osobie, skupiasz się na przedstawionym bohaterze. A to, że Feyre jest kuźwa nudna jak flaki z olejem, to już chyba jest największa wada tej książki, że po prostu Feyre jest nudna i wszystkie inne postacie dookoła są dużo lepsze. Ale tak, w tym całym bajzlu to najbardziej mi było żal Luciena. Ze wszystkich tych tragedii, że wszystkiego tego, czego dookoła Feyre doświadczyła, najbardziej to mi było żal Luciena. Bidok sobie nie zasłużył zupełnie na to, jak został traktowany i prawdopodobnie będzie dalej traktowany. <sighs> Lucien bro, jestem z tobą, trzymaj się tam. To, że ojciec Luciena to konkretny dupek chyba nie muszę wspominać. Co jeszcze chciałam do tomu trzeciego? A, było coś, co mną tak uderzyło, że aż spadłam chyba tam z krzesła i śmiałam się dosłownie. Było to, jak Feyre i Rhysand oraz Cassian, Azriel i Mor poszli na to spotkanie na Dworze Świtu. I tam był ten Ten książę Dworu Świtu, teraz nie pamiętam, jak on miał na imię, ale pamiętam to, jak został opisany. To jest ten książę. To jest jego partner. On jest gejem. I cała jego osobowość to było to, że jest gejem. I wiecie co? Ja wręcz nie znoszę, kiedy autorka, ogólnie gdy autorzy piszą o postaciach nieheteronormatywnych i właśnie ich jedyną cechą jest to, że są często homo. I mi się to tak nie podoba. Mogli sobie całkowicie odpuścić przedstawienie go dosłownie jako geja. Mogli go po prostu opisać, że tak bardziej subtelnie. Bo nie jest tak, że wchodzimy gdzieś, patrzymy na zupełnie obcego bohatera i jego pierwsza informacja jest to, z kim on sypia. Tak dla mnie to powinna być informacja trzeciorzędna, że nie wiem, jakby to można było poprowadzić, że nie mówić od razu, że to jest jego partner, tylko że opisywać takie sugestywne spojrzenia, że oni tam na siebie patrzą, że coś tam między nimi czuć, ale ogólnie to jestem z takiego zdania do każdej pary, że nie mówcie jak krowa na rowie, że po prostu ktoś jest z kimś, bo tak. Bo to nie definiuje postaci, czy ona jest taka, czy taka, czy sypia z tym, czy z tamtym. To właśnie drobne sugestie, drobne takie łypnięcia okiem do czytelnika budują w nas bardziej napięcie, że my podejrzewamy, my się wczuwamy i dopiero potem można dać nam jakąś informację jak krowie na rowie, że oni są i to jest takie nasze potwierdzenie. I to mnie bardzo ubodło. O Lucynie to już wspominałam, że tej były mi bardzo szkoda. To może przejdę do sióstr Feyry, czyli Elainy i Nesty. Elaina mogłaby równoważnie tam nie żyć. Do niczego się nie przydała. No chyba że tę wizję, ale mam wrażenie, że mogliby tę królową... Nawet by chyba bez tej królowej by wygrali. Nie mam pojęcia. Bo ogólnie ta cała bitwa na końcu to był jakiś chory żart. Niby wygrywają, potem przegrywają, potem wygrywają, potem przychodzi wsparcie, potem przychodzi kolejne wsparcie i potem przychodzi kolejne wsparcie i takie... Tak źle rozpisana strategia wojenna. Ja rozumiem zrobić tak raz pomoc niespodziewanie, ale żeby podczas jednej walki, jednej epickiej, ostatecznej walki, kilka razy pod rząd niespodziewanie przyszła pomoc, To ja tego nie rozumiem. Oni nawet nie informowali, z tego co przynajmniej pamiętam. Nie wiem, może coś przespałam. Ale oni nie informowali tego księcia Drakona, oni nie informowali ludzi, że chcą pomocy. Jedynie co wysłali Lucjana. Ogólnie, jeżeli o to chodzi, to ja bym z chęcią zobaczyła rozdziały Lucjana, gdzie on właśnie szuka tej zaginionej królowej. Bo mi się wydaje, że to by było dużo ciekawsze niż przygotowywania Feyry do tej walki. Jedyne, co było dobre w tej książce, to Cassian i Azriel. No to są chyba jedyne dobre rzeczy. No i zakończenie. Zakończenie. Tak mnie wręcz wkurwiło, bo ono mnie wkurwiło. Nie będę używać jakichś milszych słów. Rhysand umiera. Taki spoiler, Rhysand umiera, ale jednak nie umiera. I Amrana też jednak nie umiera. I ja mam takie... Jak ja mam się przejąć jakąś postacią, kiedy wiem, że ona nie umrze? W ogóle się tym nie przejęłam, w ogóle nie czułam straty po Rhysandzie, bo wiedziałam, że on i tak przeżyje. <sighs> To już bardziej mi było smutno, kiedy rzeźbiący w kościach umierał i kiedy tamten umierał, ten co w szmatach chodził. To już byłam bardziej przejęta. Jedyne co, to Tamlin się ogarnął i przeszedł na dobrą stronę i pozwolił Fejrze być szczęśliwą. Choć jak dla mnie on powinien ich wszystkich kopnąć w dupsko i powiedzieć: elo ziomy, ja się tak nie bawię, walcie się. I takie koniec tej książki. On i ona szczęśliwi w swoich ramionach. I ja mam takie... Czy ta książka miała sens? Czy ta trylogia miała sens? I takie... Teoretycznie była fabuła, były dobre momenty. Niestety te dobre momenty były przytłoczone tymi złymi momentami. I to te złe momenty zapadły mi najbardziej w pamięć. Ja się tak bardzo źle czuję, myśląc o tej trylogii. Nawet Niewolny Książę! Z Niewolnego Księcia przynajmniej mogłam się pośmiać. A tutaj takie niby patos, niby nie patos. Takie... A najgorsze jest to, że... Wiecie co, teraz pójdę takim typowym czarnkiem. A najgorsze jest to, że dzieci to czytają. Że czytają to dzieci, często które mają bardzo spaczony obraz miłości. Czytają sobie o takiej Fejrze, czytają sobie o takim Tamlinie, czytają sobie o takim Rhysandzie.
Wiecie co, ja rozumiem, sceny miłosne mogą być okej. Sceny miłosne mogą być w książkach, ale proszę, nie opisujcie mi ich tak dosłownie i tak często. Postacie się kochają, no okej, ale nie musicie mi co chwila pisać, że oni się razem dogłębnie poznają. No jestem wręcz po prostu załamana. Ja nie wiem, co mam począć z tą trylogią. Nie wiem, jak mam się z nią czuć. Więc w sumie w tym momencie zakończymy to. Nie wiem, wskaźniku cringe'u chyba nie zrobię, bo by już dawno wybił poza skalę. To była moja opinia na temat dworów. Moją oceną... Nie, nawet tego nie będę oceniać, bo to jest jakiś żart. Dworu Szronu i Blasku Gwiazd nie będę czytać, ani Dworu Srebrnych Promieni. Ani Dworu Srebrnych Promieni również nie będę czytać. Nie zamierzam się tym zajmować już nigdy więcej. A jeśli ktoś się zastanawia, czy jeszcze po Sarah J. Maas sięgnę, to owszem, kupiłam sobie właśnie Szklany Tron. Jak skończę Szklany Tron, to również zrobię sfrustrowanego czytelnika, bo jestem w połowie i jestem tak wkurzona tą książką, że ja nie wiem, dlaczego Sarah J. Maas jest taka popularna. Naprawdę tego nie rozumiem, staram się to zrozumieć. Nie wiem, możecie mnie nazwać największym hejterem na świecie, ale... No niestety wszystkie te dobre momenty są zasłonięte tymi złymi momentami. Więc bardzo dziękuję za uwagę. Z tej strony była Shiro. Do zobaczenia. Cześć, czołem i pa!